Kim byli ułani? Ułani, czyli oczywiście rodzaj jazdy, który najczęściej kojarzymy czy to z piosenkami patriotycznymi, niekiedy pamiętamy o nich z kilku kart historii, chociaż niekiedy ci ułani nie są zbyt poważnie brani, ale w rzeczywistości była to jazda bardzo fajna, bardzo skuteczna. Wywodziła się ona z jazdy tatarskiej, ale z jazdy Tatarów polskich, którzy żyli w Wielkim Księstwie Litewskim od setek lat. Ale to inny, bardzo ciekawy temat, który poruszymy w przyszłości. Nazwa ułani natomiast wywodzi się z określenia w języku, z języka Mongołów, Tatarów, gdzie ułan to ktoś wysoko postawiony. Z biegiem czasu jeden z rodów tych Tatarów polskich przyjął je jako nazwisko rodowe i w ten sposób poprzez pułk dowodzony przez Aleksandra Ułana to określenie przylgnęło. Nawet po tym, gdy nie, nie dowodził tym pułkiem, po jego śmierci ten rodzaj kawalerii pozostał nazywany wojskiem ułanowym i w ten sposób powstała nazwa ułani. A był to początek wieku osiemnastego. Ułani charakteryzowali się tym, że byli uzbrojeni w lance, szable, pistolety, niekiedy karabinek. Te lance to było coś, co niejako wyszło z użycia w całej Europie. Jedynie w Polsce ułani, jeszcze tylko chyba w Hiszpanii używano tych lanc. Wszędzie indziej po prostu zostały, zaprzestano ich używania, ponieważ wydawało się, że są już nieskuteczne. Okazało się, że nie. Ale wracajmy do historii ułanów. Na początku oczywiście ułani walczyli tylko w Polsce. To była polska jazda. Ale bardzo szybko Prusy, Rosja i Austria, czyli kraje, które nas niedługo później rozebrały, doprowadziły do rozbiorów, zauważyły możliwości tej jazdy i one też zaczęły przyswajać niejako ten rodzaj jazdy, ten rodzaj kawalerii jako bardzo skuteczny. To uzbrojenie, te metody walki okazały się skuteczne i w ten sposób ci ułani przeszli, powstali również w tych trzech krajach. Ale gdy polscy ułani zaczęli walczyć w legionach, to wtedy ich stroje, ich uzbrojenie, metody walki rozpowszechniły się też na pozostałe kraje. Oczywiście z, nazywano ich też od tego, że używali lance lansjerami, chociaż poza Anglią i Francją właściwie wszędzie mówiono na nich ułani. Ten rodzaj broni, który wyszedł z użytku, został ponownie niejako odkryty na zachodzie Europy, w pozostałych częściach Europy właśnie dzięki ułanom. Ułanom, którzy pokazali, że To uzbrojenie jest bardzo, bardzo skuteczne. Pamiętajmy, że poza krajami europejskimi, czyli Polska, Francja, Anglia, Hiszpania i cała masa innych krajów w Europie, również właśnie poprzez morze ten rodzaj jazdy dotarł też do Ameryki Południowej. To jest taka ciekawostka. Ale ułani walczyli nie tylko w czasie wojen napoleońskich, nie tylko w czasie walk z zaborcami, ale też właśnie w czasie wojny polsko-rosyjskiej w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku, w czasie insurekcji kościuszkowskiej w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Dalsze losy ułanów były związane właśnie z tych polskich ułanów, były związane z ułanami oczywiście tymi z Księstwa Warszawskiego, następnie też z Armią Królestwa Kongresowego. Powstanie listopadowe i powstanie styczniowe to ułani po stronie powstańców, ale też po stronie wojsk zaborców. Ułani walczyli też oczywiście w czasie pierwszej wojny światowej, gdzie skutecznie, w sposób skuteczny pokazywali, że ta jazda jeszcze w pewnym stopniu może być stosowana, chociaż to te pola bitew mocno się zmieniły. Początek drugiej Rzeczpospolitej to też początek ułanów, znowu pod polską flagą, walczących od nowa, walczących w tym przypadku w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Pol- wojna polsko-bolszewicka to też ostatnia taka duża bitwa konna, czyli bitwa pod Komarowem, gdzie ułani zapewnili zwycięstwo i zadali bardzo duże straty przeciwnikowi. Oczywiście okres drugiej Rzeczpospolitej to też ułani, to też stosowanie kawalerii, ale pamiętajmy, że i wówczas, i w czasie kampanii wrześniowej, chociaż ułani istnieli, istnieli też strzelcy konni, to wcale nie mieli oni za zadanie szarżować na tych koniach na przeciwnika. To była piechota wykorzystująca konie do przemieszczania się. Chodziło o to, że ułani mieli się na tych koniach przemieszczać razem z swoim uzbrojeniem, schodzić z tych koni i po prostu walczyć jak piechota, wykorzystując broń normalną dla tego okresu. Czyli zamiast jechać wozem opancerzonym, samochodem, czołgiem, czy być przerzucanym w inny sposób, wykorzystywano wtedy konie. I co ciekawe, było to dosyć skuteczne, ponieważ te konie zapewniały im całkiem dużą szybkość przemieszczania się i elastyczność. Oczywiście w czasie wojny, drugiej wojny światowej przez jakiś czas ci ułani, ta kawaleria jeszcze istniała, ale później zostało to wszystko rozwiązane. Tak samo w czasie, kiedy w Polsce Polska po drugiej wojnie światowej, wtedy już, można powiedzieć, tych ułanów nie było. Więc ułani, rodzaj jazdy ściśle związany z historią Polski, wywodzące się z Polski. Można powiedzieć, ten typ jazdy, ten rodzaj jazdy dzięki Polakom rozpowszechnił się na całą Europę i na Amerykę Południową. I w ten sposób Polska, można powiedzieć, wpisała się do tej historii formacji wojskowych. Ale oczywiście nawet ułani nie pomogli Polsce utrzymać tej niepodległości, chociaż później pomagali ją odzyskać. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.